Hey, I just met you, and this is crazy, but here's my number, so call me maybe.
Dzień dobry. W dzisiejszym odcinku kontynuujemy poczet memów o prezydentach, tym razem amerykańskich, bo jak dobrze wiemy, kto włada najpotężniejszym krajem na świecie, to musi być memiczny. Naturalnie obecny pomarańczowy prezydent Stanów zostawił konkurencję daleko w tyle pod kątem beki i wątpię, żeby ktoś miał go pod tym kątem przebić, ale i jego poprzednicy też się próżnowali. Dzisiaj pogadamy sobie o Baracku Obamie, który był prezydentem Stanów Zjednoczonych w latach 2009-2017, czyli jego kadencja przypadła na okres największego rozkwitu memów internetowych i momentu, gdzie generalnie każdy z nas miał w domu internet. Jego prezydentura nie była tak szalona jak Donalda Trumpa, ale na pewno w internecie pozostawił po sobie memowe dziedzictwo. Obama urodził się na Hawajach w roku 1961, jego ojciec był z pochodzenia Kenijczykiem, a matka Amerykanką. I już sam ten fakt zaczął budzić kontrowersje przy okazji startu w wyborach. Otóż prezydent USA, oprócz oczywiście obywatelstwa amerykańskiego, musi też być urodzony na terenie Stanów, a zaczęły powstawać teorie, jakoby Obama urodził się w Kenii i miał mieć sfałszowany akt urodzenia. Co ciekawe, to jedną z osób, które sugerowały, że Barack nie urodził się wcale na Hawajach, był jego następca, czyli Donald Trump, wtedy jeszcze nieśmiało zerkający w kierunku polityki. Inną bardzo ciekawą i jedną z moich ulubionych teorii spiskowych, jakie powstaje w internecie, jest to, że Obama został prezydentem, bo podpisał pakt z diabłem. Zapytacie się, jaki jest na to dowód? No bardzo mocny. Otóż jego hasłem w kampanii wyborczej było Yes we can, czyli tak możemy, co jednak puszczone od tyłu miało brzmieć jak dziękuję ci szatanie.
Yes, we can. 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 Yes, we can.
No, mnie to całkowicie przekonało. Ciekawe, czy jeszcze do tego Barack miał Rolexa Minigaussa z zielonym szkiełkiem. To już mogłoby go pogrążyć.
Ja pierdolę! Limitowana edycja, dziękuję ci, szatanie.
Sam życiorys Obamy przed prezydenturą sobie raczej pominiemy. Po prostu chłop sobie żył, poznał Michelle, wszedł w politykę i kandydował na prezydenta. Nie ma tutaj jakichś fajerwerków. Chociaż w sumie ciekawostką jest to, że za dzieciaka mieszkał w Indonezji i jego zwierzątkiem domowym była małpa. Zanim Obama w roku 2008 oficjalnie pokonał kandydata republikanów Johna McCaina różnicą 10 milionów głosów, to jak również wiemy, w Stanach Zjednoczonych przed właściwymi wyborami prezydenckimi partie organizują prawybory, gdzie ścierają się ze sobą kandydaci.
Wybory te mają to do siebie, że niby ci politycy ze sobą konkurują, no ale tak naprawdę są z jednej partii, więc nie ma tam zbyt wielu dymów. Wtedy głównymi kontrkandydatami Obamy byli Hillary Clinton, jak również Joe Biden, który został późniejszym kandydatem na wiceprezydenta i ostatecznie piastował to stanowisko przez 8 lat prezydentury Obamy. Na moim kanale znajdziecie odcinek o Bidenie, że był on prawdziwym królem wpadek, ale należy tu ponownie wspomnieć o tej, jak podczas właściwych wyborów w roku 2008 nazwał Obamę pierwszym czystym i ogarniętym Afroamerykaninem.
The first sort of mainstream African American who is articulate and bright and clean and a nice looking guy. I mean, that's a storybook, man.
Bo oczywiście to kolor skóry Baracka był najbardziej jaskrawym punktem, jak chodzi o memy i żarty. Obama został pierwszym czarnoskórym prezydentem w historii tego kraju, co nie uszło uwadze nikomu. I o ile jakieś heheszki w internecie, mniej lub bardziej wybredne, były oczywiste, to niektórzy politycy z całego świata publicznie zaczęli biadolić, że czarny prezydent Ameryki to koniec świata. Tutaj macie wypowiedź posła PiS Artura Górskiego, który nazwał Obamę czarnym mesjaszem lewicy i za te bzdury miał trochę pojechane po rajtach nawet przez swoich szefów.
Teraz głosami swoich wyborców Obama, czarny mesjasz nowej lewicy, zgniótł kandydata republikanów Johna McCaina. Już niedługo Ameryka zapłaci wysoką cenę za ten grymas demokracji. Jak powiedział mój klubowy kolega, poseł Stanisław Pięta, Obama to nadchodząca katastrofa, to koniec cywilizacji białego człowieka.
Pewną aferą stało się również, że ówczesny minister spraw zagranicznych Radosław Sikorski miał też opowiadać żart o Obamie, że ma polskie korzenie, bo jego dziadek zjadł w Afryce polskiego misjonarza. Generalnie nie ma nagrania, żeby Sikorski to gdzieś mówił i było to przytaczane przez jego przeciwników, żeby mu dowalić, że jest rasistą, ale samo ministerstwo poniekąd się do tego przyznało, mówiąc, że Sikorski przytaczał ten żart, żeby pokazać, jaki jest chamski. No, wymówka dosyć słaba, sam żart oceniam na takie 4 na 10, ale jak naprawdę było, raczej się nie dowiemy, no ale możemy się po prostu domyślać, że koleś opowiadał żart dla beki. Ale to taka mała nauka dla was, żebyście nie opowiadali rasistowskich dowcipów w towarzystwie konfidentów. Co warto wspomnieć, to w roku 2009 Obama dostał pokojową Nagrodę Nobla za starania na rzecz pokoju na świecie. Decyzja dosyć kontrowersyjna, bo jednak stereotypowo USA lubi zaprowadzać pokój i demokrację tam, gdzie jest ropa. Jak chodzi o memy, to prezydentura Baracka przypada przede wszystkim na boom śmiesznych obrazków i reaction image. Chyba takim mocno charakterystycznym będzie tutaj Not Bad, czyli Rage Comics stworzony na podstawie zdjęcia Obamy i jego żony Michelle podczas wizyty u królowej Elżbiety w roku 2011. Zabawne miny pary prezydenckiej stały się wiralem, a sama twarz Obamy stała się wyrazem uznania, gdy coś chcemy docenić w internecie lub ocenić pozytywnie.
Mema tego stworzył użytkownik Reddita Joey Joey Joe 99 i dosyć szybko rozlało się to wszędzie, a Not Bad Obama stał się jednym z najpopularniejszych szablonów na przykład komiksach. Inny znany mem oparty o ten klimat to Obama gadający z uśmiechem przez telefon. Zdjęcie pochodzi z roku 2012, choć najbardziej popularnym będzie tutaj Obama wręczający medal Obamie. Mem ten zestarzał się całkiem dobrze, bo do dzisiaj możemy go zobaczyć, gdy ktoś chce pokazać przykład nagradzania samego siebie. I możecie być w szoku, ale oryginalna fotografia wygląda tak, jak widzicie, i prezydencki medal wolności otrzymuje tutaj Bruce Springsteen. Przyznaję, że tyle lat widziałem te przeróbki, że w tej oryginalnej fotografii coś mi nie pasuje i wygląda niepokojąco. Za stworzenie tego mema odpowiada satyryczna strona Barbed Wire i miało to miejsce w roku 2017. Na całe szczęście po akcjach, o których wspominałem wcześniej, Obama się nie obraził na Polskę, bo pewnie nic o tym nie wiedział i miał to w dupie, i czasem wpadał do nas na rejon. Tutaj memy najczęściej dotyczyły robienia sobie beki z prezydenta Bronisława Komorowskiego, który zawsze był stereotypowym wieśniakiem i nie ogarniał, jak się zachować przy Obamie. Później rolę Komorowskiego przejął Andrzej Duda, który już to na memach był bardziej śmieszkiem i cisnął sobie bekę z Obamy. Należy tu też wspomnieć o wydarzeniu gamingowym. Otóż podczas wizyty w Polsce w roku 2011 to od premiera Donalda Tuska Obama otrzymał Wiedźmina dwójkę. Prezydent Stanów uznał, że w gry to nie gra, ale słyszał o Wieśku i że to dowód, że Polacy potrafią robić gry. Naturalnie dawanie prezentów wśród prezydentów to niemalże norma w dyplomacji i wyobraźcie sobie, że w roku 2014 Washington Post przygotował listę prezentów, jakie otrzymał Obama w trakcie swojej prezydentury i Wiedźmin 2 zajął tam ostatnie 274 miejsce. Czajcie to? Rozumiecie? Ja jestem wręcz oburzony. W pierwszej piątce znalazły się na przykład stół do ping-ponga od Wielkiej Brytanii albo 4 butelki tequili od Meksyku. Czyli co? Lepiej, żeby prezydent Stanów zrobił patostreamka z tequilą na stole do pingla niż pograł w Wiedźmina jak cywilizowany człowiek? To jest naprawdę straszne i Washington Post powinien się wstydzić. Ostatecznie po dwóch kadencjach Barack zakończył swoją przygodę jako prezydent. Przy okazji trwania serialu Breaking Bad niektórzy doszukiwali się jego podobieństwa do aktora Giancarlo Esposito, więc pojawiły się sugestie, że serial ten opowiada o tym, jak Barack Obama budował swoje nowe imperium, tym razem w dziedzinie branży fast food. I to tyle tego krótkiego przeglądu memów o Obamie. Wiem, że nie było zbyt ich wiele, ale po prostu został on przyćmiony przez swoich następców. Generalnie trochę obawiam się robić odcinek o Donaldzie Trumpie, bo on prezydentem będzie jeszcze 3 lata, a odcinek z samego tego roku to już zajęłoby mi bardzo długo, więc chyba prędzej wolę zrobić o George'u Bushu. Ale jak będę robić o Trumpie, to mam nadzieję, że Soros i Ursula von der Leyen dobrze mi za to zapłacą. Dajcie znać w komentarzach, jak wy wspominacie Baracka Obamę. Do widzenia Państwu.
Ja sam oglądałem, wiele strzelaniny w Ameryce było. Przez kogo? Przez tego prezydenta. On nie umiał byle tego Baka Omarę.